Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję Pani Dyrektor, Panie Doktorze za zaproszenie. Ja dzisiaj już na koniec opowiem o zagadnieniu 1 września 1939 roku, o genezie II wojny światowej, o początkach, pierwszych dniach walk w kontekście tutaj dydaktyki historii i jak to wygląda z tego punktu widzenia edukacyjnego, z punktu widzenia edukatorów i nauczycieli. Oczywiście pod lupę 1 wrzesień 1939 rok. Oczywiście to, co nam się już powtarza na wszelkiego rodzaju szkoleniach dla nauczycieli, ale co także słyszymy, jak mantrę powtarza nam się na studiach, to jest fakt, że nauczyciel nie realizuje na lekcji swojego widzimisię, nie realizuje także podręcznika, tylko realizuje podstawę programową. My teraz pierwszy raz korzystamy z uszczuplonej podstawy programowej w tym roku szkolnym 2024-2025. Na slajdzie możecie Państwo zaobserwować, jak te zmiany się prezentują. Tutaj, co myślę bardzo pozytywne, położono także nacisk na tą historię regionalną, żeby te ślady pozostałości upamiętnienia II wojny światowej w swoim regionie także odnaleźć uczniowie potrafili. Pomimo tej zmiany, pomimo uszczuplenia całej podstawy programowej, nie zmienił się fakt, iż II wojnę światową rozpoczynamy w szkole podstawowej klasę ósmą, natomiast w szkole ponadpodstawowej klasę czwartą. I tutaj mamy akurat podstawę programową w szkole podstawowej, klasa ósma. Tutaj widzimy oczywiście szkołę ponadpodstawową, natomiast ten rozłam na zakres podstawowy i zakres rozszerzony, bo tutaj miejmy świadomość tego, że w szkole ponadpodstawowej, w liceum, w technikum mamy uczniów, którzy wybrali być może historię, chcą pisać na maturze. I tutaj taka dygresja troszeczkę, bo postaram się także nawiązać do swojej krótkiej, ale treściwej kariery jako nauczyciel. Kiedy wchodzę do klasy czwartej, ta podstawa programowa w klasie czwartej, drodzy Państwo, jest niezwykle specyficzna ze względu na to, że tutaj wprowadzamy uczniów w ten przedmiot, jakim jest historia. Czyli czym jest historia, czym zajmują się historycy, jak wygląda podział źródeł historycznych, czym jest przyczyna, czym jest skutek, no i jak wygląda oczywiście chronologia historyczna. No i ja z przygotowanymi wszelkiego rodzaju materiałami, drzewkami genealogicznymi wchodzę do sali i pierwsze pytanie, jakie otrzymuję, czy będziemy dzisiaj mówić o II wojnie światowej? Czwarta klasa, przypominam, niezwykle ciężko jest wprowadzać im te podstawy, ponieważ oni ciągle chcą, abym im opowiadała ciekawostki o II wojnie światowej. Więc jak ja idę już do ósmej klasy, która tą drugą wojnę światową niejako zaczyna, to jestem przeszczęśliwa, bo wiem, że to ich zainteresuje. Oni od czwartej klasy na tą drugą wojnę światową przecież czekają. I jakie słyszę pytanie? Czy będziemy rozmawiać o Wietnamie w klasie ósmej, o wojnie w Wietnamie? Także widzimy, oni już Zaobserwowali w podręczniku, jak obszerny jest to materiał, jak trudne i niezwykle złożone jest zagadnienie II wojny światowej. No i już jak najszybciej chcą z tej tematyki wyjść. Więc tutaj taki duży syzyfowy głaz na plecach my, nauczyciele, niesiemy. W jaki sposób to zagadnienie II wojny światowej w taki przejrzysty i interesujący sposób uczniom przekazać. Rok szkolny rozpoczął się 2 września. W tym roku ja 3 września miałam pierwsze zajęcia z klasą ósmą właśnie i nie wyobrażałam sobie, żeby nie wrócić do 1 września, to wypadało w tym roku w niedzielę, i poprosiłam ich, aby znaleźli w ramach oczywiście pracy domowej, jakie święto w ogóle 1 września obchodziliśmy, czego rocznicę i jak zostało to święto uczczone tutaj w miejscach naszego województwa, ale także takich miejscach kluczowych dla wojny obronnej 1939 roku. No i oczywiście oni byli zafascynowani faktem, że w Wieluniu to takie rzeczy ciekawe się działy, iż sam prezydent przyjechał. Więc ja już na następnych zajęciach, a widzieliśmy się 5 września, pytam właśnie, jakie informacje odnaleźli. Zdziwił mnie fakt, że tylko dwie osoby nie przygotowały tego zadania domowego, reszta rzeczywiście z tymi artykułami znalezionymi w internecie się zapoznała i przygotowała mi obszerne notatki. Jak zostały te obchody właśnie upamiętnione w Wieluniu, w Opolu i w innych miejscach, ale przede wszystkim tutaj królował Wieluń, ze względu na to, że tam był prezydent. Także to już ich ciekawi, coś ciekawego się musiało dziać, coś ważnego, bo sam prezydent Andrzej Duda do Wielunia przyjechał. No i oczywiście porozmawialiśmy sobie także, bo znaleźli informacje o obchodach w Opolu. Tutaj tylko wspomnę, iż podczas tych obchodów obecni na nich byli uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej nr 25 imieniem Władysława Sikorskiego w Opolu, którzy ze sztandarem, reprezentując szkołę, w tych obchodach wzięli udział, nie bacząc na to, że to jest przecież niedziela, dzień wolny, a jutro idziemy do szkoły, rozpoczyna się rok szkolny. Także przede wszystkim na lekcji historii powinniśmy nawiązywać do tego, jak w przestrzeni publicznej upamiętniana jest ta druga wojna światowa, wybuch II wojny światowej, prawda? Czy później atak Związku Sowieckiego 17 września, także uczniowie zostali zapytani, czego rocznicę dzisiaj obchodzimy. Tutaj bezbłędnie odpowiedzieli. Także to po pierwsze, jeżeli chodzi o tą edukację historyczną w terenie, mamy uroczystości. Oczywiście jak ja już zobaczyłam, że mi się ten Wieluń tak spodobał, to nie planowałam tego, ale troszeczkę zaimprowizowałam. No to w takim razie znajdźcie w ramach kolejnego zadania domowego, jak tam w Wieluniu upamiętnieni zostali ci, którzy walczyli, ci, którzy zginęli podczas tych pierwszych nalotów. Już się tutaj nie spierajmy, czy to były pierwsze, na pewno jedne z pierwszych. To było jedno z pierwszych miast, które właśnie zostało zaatakowane. No i rzeczywiście już troszeczkę Mniej mi przygotowało to zadanie domowe, natomiast wiele z nich zwróciło uwagę na ten obelisk, który zaskoczył ich, myślę, i zaintrygował. Też mi tutaj mówili, dlaczego akurat on ich zainteresował, właśnie tą formą. Tym tutaj ekspresjonistycznym wymiarem, takim troszeczkę jakby nawiązującym do baroku, bo przecież to jest jedna z cech baroku właśnie, że tak ekspresjonistycznie te postaci na rzeźbach przedstawiane są właśnie w ten sposób. Więc mamy jedną rzecz i mamy także drugie upamiętnienie, które gdzieś tam wpadło im w oko i także mi o nim opowiedzieli. Później na kolejnej lekcji także kolejny pomnik w Wieluniu poświęcony ofiarom wojny obronnej 1939 roku. Zawsze powtarzam, szanowni Państwo, że my jako historycy mamy niezwykle szeroki wachlarz metod dydaktycznych i środków dydaktycznych, do których możemy nawiązywać. Bo lekcja matematyki oczywiście wygląda bardzo schematycznie, co wynika także ze specyfiki tego przedmiotu, to nie jest żaden zarzut. Natomiast my mamy ten wachlarz troszeczkę szerszy, no i głupotą, myślę, byłoby niewykorzystywanie tych wszystkich środków dydaktycznych, metod pracy w grupach na przykład, tylko ciągłe podawanie, suche podawanie informacji w ramach na przykład wykładu, no to już troszeczkę ta pogadanka będzie lepsza. Z tego też powodu uważam, że powinniśmy zabierać uczniów na wszelkiego rodzaju spacery edukacyjne, z tym, że to nie mogą być takie suche spacery edukacyjne, gdzie nauczyciel tylko mówi. Ponieważ uczniowie wtedy, widząc, że nauczyciel tylko mówi, ewentualnie stosuje pracę zbiorową, zadaje pytania do grupki uczniów, zawsze znajdzie się ten jeden, który będzie ciągle, ciągle, ciągle odpowiadał, więc cała grupa się w tym momencie wyłącza. Zawsze staram się tego typu zadania, spacery edukacyjne, jakieś gry terenowe podeprzeć kartami pracy. Bo wtedy, jeżeli oni mają kartę pracy, to są na tyle skupieni, okej, ta karta pracy będzie sprawdzana, więc my musimy to wykonać. Zadanie oczywiście pierwsze pytanie, czy ta karta pracy jest na ocenę. A niech będzie i na ocenę, i na plusa, i na ocenę kształtującą, bo w tą stronę też idźmy, prawda? Żeby nie oceniać tylko tutaj ze stopniami od 1 do 6. Także tutaj na to powinniśmy zwracać uwagę. Oni wtedy są zaintrygowani, no bo jednak mijamy cały czas jakieś upamiętnienie, a jednak jesteśmy już tak bardzo pochłonięci tym światem wirtualnym, że tego nie zauważyliśmy. Więc tak naprawdę ta lekcja historii, ta 45-minutowa lekcja historii może być jedyną okazją, żeby im zaprezentować, jakie zabytki, jakie upamiętnienia, jakie te wyroby kultury materialnej, które budują naszą tożsamość narodową, wokół nas się znajdują. Czyli ciągle powtarzać, że historia jest tak naprawdę wokół nas. Tylko trzeba się na nią otworzyć i ją dostrzec. Także to jest, myślę, że kluczowe. Nauczyciel jest niejako przewodnikiem, mentorem, który wskazuje uczniowi drogę.
Na końcu tej drogi są wszystkie cele, jakie uczeń powinien osiągnąć. Myślę, że takim pełnym sukcesem nauczyciela będzie, jeżeli uczeń nie tylko posiądzie tą wiedzę, nauczy się na pamięć, ale przede wszystkim zrozumie to, czego się uczy i dodatkowo jeszcze zostanie zainspirowany, aby pozostać w tym temacie na dłużej i już samodzielnie szukać większej ilości informacji właśnie w tym wypadku w temacie II wojny światowej. Taki schematyczny konspekt lekcji historii. Oczywiście my zaczynamy zawsze od wypisania celów na poziomie wiedzy, na poziomie umiejętności, oczywiście także celów wychowawczych, natomiast już sama lekcja później jest zbudowana w ten oto sposób: czynności organizacyjno-porządkowe, sprawdzanie obecności, prawda, to się okaże, że jakieś kartkówki mamy do zwrotu, tutaj to się wszystko znajduje w tej pierwszej części. Natomiast gdzie można, w jakim czasie lekcji można wyjść z tych murów szkoły, prawda, żeby poznawać tą historię, która nas otacza. Mamy rekapitulację wtórną. Rekapitulacja wtórna to jest powtórzenie z poprzednich zajęć wszystkich wiadomości. Nie zawsze mamy na to czas, ale warto jednak go znaleźć. Później mamy tok lekcji właściwej, czyli to już jest wprowadzenie nowego tematu, prawda, tego, co ja miałam na dzisiaj zaplanowane. Idziemy dalej, już powtórzyliśmy to, co było ostatnio. Mamy rekapitulację pierwotną, to jest bezpośrednie powtórzenie tutaj toku lekcji właściwej, prawda? Czyli podajemy nowe informacje, w jakiś sposób je razem wypracowujemy z uczniami i później od razu je powtarzamy. No i mamy pracę domową. I ja tutaj chciałabym podkreślić znaczenie pracy domowej. Wiadomo, jak to z pracami domowymi jest, w szkole ponadpodstawowej mogą być zadawane, w podstawówce dla chętnych, w porządku, to też jest jakaś opcja. Gdyby tak wykorzystać fakt, że uczniowie tak chętnie korzystają z telefonów, nie rozstawają się z telefonami i połączyć przyjemne dla nich z pożytecznym dla nas, czyli wykorzystać ich telefony komórkowe do tego, żeby zrobili jakieś zadanie i przy okazji się czegoś nauczyli. I taki mój pomysł na pracę domową właśnie, jaki teraz wykorzystałam niedawno, zobaczymy, jakie będą efekty po weekendzie, aby uczniowie zrobili zdjęcie zabytku, upamiętnienia, no i później króciutko opisali, dlaczego akurat to upamiętnienie wybrali. No my sami, ja jestem nauczycielem w Kluczborku, troszeczkę tych upamiętnień mamy. Także raz, żeby zrobili, wykorzystują to, co lubią, to, co mają w rękach, no bo oni jak mają w ręce telefon, no to są spełnieni, ale robią też to coś pożytecznego i jeszcze dzielą się swoją opinią na ten temat. Dlaczego wybrałem akurat na przykład tablicę z Witoldem Pileckim, prawda? Więc to jest niezwykle ważne, to się zaczyna nam w klasie czwartej, tej specyficznej, gdzie uczeń musi rozpoznawać zabytki odpowiednie dla swojego regionu, który zamieszkuje.
Jeżeli chodzi o formy pracy, to gdyby zabrać właśnie uczniów na taki spacer edukacyjny, możemy wykorzystać albo pracę w grupach, albo pracę indywidualną. Może być także praca w parach. Mówię, nie bawiłabym się w pracę zbiorową ze względu na to, że nauczyciel pyta, nie kieruje do konkretnej osoby pytania. No i tutaj zawsze znajdzie się ta jedna osoba, która współpracować z nauczycielem będzie, reszta się wtedy wyłącza. No co oczywiście tych skutków nie osiągnie, do jakich dążymy. Jeżeli chodzi o metody pracy, to na takim spacerze edukacyjnym możemy korzystać z pracy pod kierunkiem, czyli tutaj uczniowie za pomocą książki czy właśnie telefonu, artykułów, które znajdą w internecie, odpowiadają na pytania, które nauczyciel im zadaje. Może zadawać bezpośrednio albo za pomocą karty pracy. Może być także stworzony projekt, który obejmie właśnie, jakie zabytki w danym województwie się znajdują. Tutaj łączymy uczniów w grupy i oni mają określone zadania, co mają z tym i z tym zabytkiem zrobić, prawda? Albo opisać wszystkie zabytki, albo wybrać jeden, zrobić taką dużą prezentację, bądź nawet tablo, jakie zabytki w województwie opolskim się znajdują. No i gra terenowa. W ogóle nie lekceważyłabym tutaj gry terenowej, bo to jest coś, co uczniom się bardzo podoba. Ja sama jak chodziłam do liceum, to braliśmy udział w grze terenowej, która uczyła nas, jak wyglądała legenda, jak w ogóle wyglądało powstanie Kluczborka. No i rzeczywiście odzew był bardzo, bardzo duży. Ci uczniowie chętnie wcielali się w rolę, tam mieliśmy zgubiony klucz, prawda, że rycerze z herbu Bork znaleźli ten klucz, dlatego nazwano to miasto Kluczbork. Więc także taką grę terenową można wykorzystać. Zabrać uczniów, czy to do Praszki właśnie, tam z Kluczborka pół godzinki, albo do Wielunia, to już troszeczkę dłuższa wycieczka, 2 godziny drogi. Rozdać im mapki z zaznaczonymi pomnikami, oczywiście wszelkiego rodzaju upamiętnieniami, bo tu nie tylko o pomnikach mówimy, ale także o nazwach ulic. W Siedlcach mamy na przykład ulicę Ofiar II wojny światowej. No i oni, korzystając z tej mapki, oczywiście grupki, każda ma na czele nauczyciela, który musi tam inspektować, prawda, czy z internetu nie ściągają, wybierają się tutaj, znajdują taki zabytek i muszą sobie koniecznie zrobić z nim zdjęcie. Nie tylko zdjęcie zabytku, bo oni są cwani, oni wszystko tutaj skopiują z grafiki, z internetu, muszą sobie zrobić zdjęcie przy tym zabytku. No i oczywiście tutaj możemy jeszcze jakieś zadania dla nich ustalić, co oni tam mają zrobić dodatkowo. No i środki dydaktyczne właśnie, ja tutaj idę w zaparte w kartę pracy. Wyobraźmy sobie, że chcemy puścić naprawdę bardzo wartościowy film, zwłaszcza jak mamy drugą wojnę światową, mamy tą serię filmów Polskie 100 lat. Natomiast uczniowie nie są zainteresowani, ten filmik sobie leci i tak naprawdę tylko nauczyciel jakieś tam informacje wyłapuje, z czego on nie musi, bo on już to wszystko wie, prawda? Więc taki film nawet podeprzeć kartą pracy, no to oni już wiedzą, że muszą słuchać, muszą tą kartę pracy wykonywać, albo może być na ocenę, prawda? No jeżeli te oceny ich tak motywują, w porządku, korzystajmy z tego.
I oczywiście, żebym nie pozostała gołosłowna, taka przykładowa karta pracy 1 września 1939 rok w przestrzeni publicznej, w przestrzeni terenowej. Widzimy jakieś upamiętnienie, komu poświęcone jest to upamiętnienie, dlaczego powstało tutaj akurat do tego bieluńskiego nawiązuje. Właśnie, zapytać też ich o opinię, bo wtedy widzimy, czy oni w ogóle rozumieją znaczenie, dlaczego w tej przestrzeni publicznej takie zabytki są wnoszone, wznoszone, dlaczego takie upamiętnienia powstawają. Znajdź w zasobach internetu dwa inne pomniki o podobnej tematyce, jakie odczucia Ci towarzyszą. Tutaj też miejmy świadomość tego, że wśród uczniów mamy uczniów, którzy w różny sposób przyswajają wiedzę. Mamy wzrokowców oczywiście, mamy tych, którzy przyswajają wiedzę, bo usłyszą coś i już wiedzą, natomiast mamy też tych wrażliwców, którzy muszą coś dotknąć, muszą, że tak powiem, uwidocznić swoje emocje, żeby coś zapamiętać i tutaj też w tą stronę możemy iść. Taka karta pracy, dodam na koniec, ona nie musi dotyczyć stricte tego upamiętnienia, przy którym jesteśmy. Ono może stać się tylko inspiracją do tego, żeby ogólnie mówić o II wojnie światowej, albo żeby ogólnie mówić o innych, podobnych upamiętnieniach, no i w ogóle dlaczego te upamiętnienia powstawają. I na zakończenie już, jak to mawiał Konfucjusz, powiedz mi, a zapomnę, pokaż mi, a zapamiętam, ale pozwól mi zrobić, to zrozumiem. Dziękuję bardzo.